Siema widzowie, nowy update w Multiverse Fighting Simulator. No ja wszedłem. Zaspinujmy sobie, może przy okazji będziemy mieć spoiler nowych postaci. Tych dwóch tutaj. Może wypadnie nam coś pokroju yy, Bully'ego Maguire'a. No, wygląda na to, że dostałem... O nie, no i super. Dostałem coś, co jest totalnie useless. Zobaczmy nowy świat w sumie. Zobaczmy. To jest, wiem, że to jest Wizard World. I tutaj troszeczkę update się popsuł, bo dali dwunasty update, że to jest, a to jest już trochę wyższy update. I tu mamy takie postaci i to chyba jest... Za minutę będzie arena, sobie ją zagramy. I co to jest? Zobaczmy, jak się otworzy. O Jezus Maria, zapomniałem. To jest... O, Don to jest common, dobra. Eee, usuńmy, bo potrzebuję te pety do porównania sobie. One nie są chyba zbagowane, ale szybko... O, i Bagrid. O, jest on... Mam już wszystko. Ta, ta. O, Bagrid Shiny, fajnie. Ej, tylko Harry'ego Pottera nie mam. <laughs> To nie się będzie nazywał Harry Maguire. To by było... Oj, wyłączyli wszystkie boosty przy okazji. Laka mam dwanaście. Skąd ja mam dwanaście laka? A plus pięć lak jest! Dobra. To takie coś. O, jest Harry. Harry. No i wszystko jest. Tylko legendarkę sobie otwórzmy. O, Hagridy, kolejne dony. Dobra, w sumie zobaczmy, ile takie pety mają. jedenaście milionów to ma? O pierdziel! To dziewiętnaście milionów! Dobra. To jest dobre. To jest dobre, wiemy. To ile ma? Legendarka ma z trzydzieści milionów? Coś około trzydziestu milionów. Questy będzie trzeba porobić. Mój team jest w sumie dobry na tą arenę, więc nie będę musiał wymieniać tych... Chociaż nie. Nie będę musiał... Mój najlepsze pety w sumie nie... Nie, nie. Tylko tego Bagrida mógłbym w sumie. Oddam Shiny i do tego jeszcze z tym. Ja czekam na tą legendarkę, żeby indeks sobie... W ogóle ile mi do indeksu brakuje? Co tutaj jest? Tutaj wiemy, że Kosmik to pewnie będzie... Tak, Kosmik to na sto procent będzie pan... Yy, yy, to będzie pan... Yy, tak, Dumbledore i tu mamy Voldemorta. No to fajnie. Yy, yy, no. Ile? No, o, już jest. Dobra, chyba też mi się... A do, dobra, zobaczmy w sumie tego Voldemorta, jak oni to sobie to zrobili. Bo w sumie taki update'ik... A, nikogo nie ma. Hmm, ciekawie. No, jestem najlepszy na serwerze. Nie wiem, czy to odpalić tego boosta, czy się nie opłaca może. Jeszcze mam tą starą. Pewnie miotła. Nie, miotła może, <laughs> jak już była miotła. W sumie mój team... Mój team sześćdziesiąt milionów. Nie wiem, czy mi się opłaca to ulepszać. Nie wiem, zobaczmy. Tylko tych balków tutaj. Panów, kolegów. Ten Don jest całkiem fajny. I ten nadal nie naprawili. Hmm, dobrze, dobrze, że nie naprawiają. I y, sobie użyjmy na tym koledze. Level up. O, on ma już sto dwudziesty level. A te moje tutaj mają sto dwudziesty. Hmm.
Yy, o, już jest pan Voldemort. No i jakoś... Moldy... Moldiwart, okej. Jeszcze nie walczyłem z tych... Z, o, to jest... Ej, dlaczego tu jest... Ja myślałem... Ja myślałem, że to jest ten. Myślałem, że on będzie jakąś postacią. Ale nie, Malfoy nie jest postacią. <laughs> Niestety. A, wiecie co? Jeszcze tak na szybko, level up, szybciutko, bo yy, miałem boosta, chciałem go trochę wykorzystać. Black Wizard, czekaj, co to jest? I bossy sobie jeszcze popatrzymy, bo nowe bossiki są, więc no lecimy, lecimy, lecimy. Yy, lecimy. Bossik yy, będzie powoli padał. Będzie padał. No to. I to jest, nie wiem co to jest za postać, nie kojarzę. A ja wiem już co to jest za postać, tam była ta kata. Nie pamiętam jak ona się nazywała. Nie pamiętam. Yy, tutaj są różne rzeczy. Dobra, dobijamy. Znaczy nie będzie rekordowym to czasie, bo już jest piętnaście sekund zeszło. I już, już raczej nie, nie będzie topki. Ja bym chciał topkę. No tutaj są nadal, w ogóle nadal jest, nadal jest ta, to, to myślałem, że to będzie limitowane. Hmm, jak nie jest, to w sumie nie ma problemu. <laughs> Dla mnie, dla mnie nie ma problemu, czy to jest limitowane, czy nie jest limitowane. Dla mnie najbardziej... O Jezu, Dark Manche to są ci, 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 jak oni mieli. To są chyba... Mogli lepiej ich zrobić. Są takie rzeczy, które... O, zbagowane, tak fajnie to wygląda. Jestem goatem. Eee, leć, leć, leć. O Jezu, słabo czas, słaby czas, ale to jest dopiero po update'cie. Jakby taki fajny wydropił na początek, on ma tam ze sto milionów. Jakby on wydropił, to to by było fajne. No, kto to? A, to jest ten! To jest ojciec ma... Ojciec Mafo Malfoja. A i wiem, legendarką jest Snape. Snake. Chyba. Przynajmniej tak mi wygląda. Um, Mythicalem? Nie wiem, co jest Mythicalem. Zobaczymy. Czy ja to w ogóle zdążę zrobić? To jest pytanie. Dzisiaj ostatni level teraz będę miał, więc w sumie powinienem zdążyć. Głównym bossem... Co będzie obstawiam? Ja na co obstawiam? Obstawiam na... Zaraz zobaczymy. <laughs> Nie no, jak coś to... Nie wiem, może to będzie rzecz... Może to będzie Snape. O, w końcu jestem na... Bellatrix! A. O, myślę, że ten jak on miał. To był więzień ze Azkabanu. Czekaj, jak on się nazywał? A ja wiem już, co będzie lotnią. Będzie ten Griffin. Griffin to się tak nazywało, no. Powinno się... To chyba to będzie. Tak, to będzie Gryf ten będzie chyba. Jako porusz pojazd nowy. No ale mogę... Miotły, miotły tam były, czy nie? Nie wiem.
Były miotły, więc miotła też mogłaby być, ale to już jest takie... To już jest takie słabe dosyć, bo... Yy, to jest dosyć słabe, bo... <laughs> Że tak powiem... Miotły są przereklamowane. No, a na przykład taki fajnie by było, gdyby zrobili tak, tego, takiego gryfa, bo gryf akurat tutaj klimatycznie by pasował. Bo nie ma nic podobnego, coś co takie jakby zwierzę... No na razie są zwierzęta. To jest ten Sky Buffalo jest jedynym, który lata i to jest w ogóle co... To jest z Awatara w ogóle, po update'cie. sześćdziesiąt osiem milionów. To jest tyle... Mało, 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 mało. Ale jajko pewnie tyle kosztuje. Bagryt jest... A, nie dostałem zioma. No. Nie dostałem. Eee, popatrzmy, jakie tu są rzeczy. O, widzicie Grape? Tak, to jest legendarka. No ja sobie potwieram, bo ta legendarka będzie dobra. O, właśnie poleciał mi Grape, e, fajnie. E, jak tylko zacząłem otwierać, ile on ma? dwadzieścia cztery miliony! To jest dobre. A, to jest jednak słabe. No to jest słabe. Nie, nie jest aż takie. O, dwie legendy. A, dobra, to zróbmy to tak. Otwórzmy troszeczkę jajek. No to już mamy coraz bardziej w indeksie. Teraz pozostaje wydropić Mythicala. A jest dużo szans będzie? Będzie siedemnaście laki. To są duże szanse. Ten update, update jest chyba pod jajka rzeczywiście. Tak, event pod czterysta dwadzieścia sześć. Ej, ja miałem to pootwierać. Ym, ręka, shopik. sto milionów! Tylko cztery? Co jest? Ja miałem tylko cztery otworzyć. Do... O, zgradek. Dobra, otwórzmy te jajka, bo jednak... A, a mogłoby mi nie lecieć. Otworzę te legendarki chyba. Albo nie, otworzę sobie jeszcze te dwa krysztale. O, Ted. Co innego w końcu. Ale to jest chyba drugi, <laughs> więc... Raczej mi nic rzadkiego nie poleci. No i no, znowu, no, wiadomo. E, a, to był najrzadszy. No, to fajnie. Co, bo to... To ma pięćdziesiąt dwa miliony. Eee, <laughs> no, <laughs> to jest, to jest, to jest, to jest, to jest, yy, to jest sus, yy, że tak <laughs> powiem. Coś, co... pięćdziesiąt dwa miliony, jeszcze go nie ulepszyłem, a jak go ulepszę, to to będzie dużo biło. Jakby poleciał Shiny, gdzieś to by bije sto milionów prawie. Cio pierdziele, sto milionów. Ojeju, to trochę dużo. Trochę się, trochę się zdziwiłem, jak on mi poleciał. Ja myślałem, że to był najgorszy. Myślałem, że Hagrid będzie legendarką.
A nie, że Snape będzie. A w sumie Snape'a też obstawiałem. Jakby miał być wyjść. A i nowy kodzik w sumie. Może dwa nawet. Nie, jeden będzie. Pig Wars. Co go zaraz piszemy. Zobaczmy. Pig Wars. Tak, to się tak pisze? Aha, dwa razy cash. No to idziemy pobić głównego bossika. <laughs> Bo dwa razy cash jest. Zobaczmy, ile daje taka pani. Pani koleżanka. Ile pani? siedemset dwadzieścia milionów, czyli normalnie widać. Eee, gdzie jest główny boss? To nie. To jest Lucius. Tam jest. Tak? Idziemy. Może w do... O, tam, tam. Tu jest pani. Pani ma dwieście bilionów. Odpalmy sobie takiego busa jeszcze. To pobijmy ją. Sprawdzimy w sumie, ile daje pani tutaj, pani koleżanka. Bella, Bellatrix. Musimy zobaczyć, to jest dla mnie ważne, żeby zobaczyć panią Bellatrix. Yy, nie wiem, jak ona. Beat, Beatrice? Nie wiem. Ale już trochę jej zbiliśmy. Ale ma fajny ten Ted, ma takie fajne, ej! W sumie powinienem zrobić showcase. Um, zobaczymy trochę zaraz te postaci, jak one wyglądają, ich ataki na tym bosiku. Popatrzymy, jakie rzeczy. Po kolei wszystko to, co mam. E, od commona do legendareczki. Może jeszcze wydropimy yy, yy, Mythicala. Byłoby fajnie. Ale oni widzę, że tu mają fajne te ulty. Ten Ted na przykład. Dobra, już połowa zeszła. Dobra, zróbmy ten showcase. Yy, unequip all i od najlepszego. Equip. I zobaczmy, jaki pan ten ma tutaj yy, piękny atak. Yy, no, i on ma jeszcze kryształ jakiś. Rzuca takimi potionkami chyba. Fajne. Cztery potionki. Spoczko to jest. Weźmy y, pana z Gretka. W sumie możemy wziąć cały team z Gretku. Prawie cały team z Gretków. Sobie dla, dla zabawy. Zobaczmy, panie z Gretku, jak pan Bobby bije. Po prostu rękoma uderza? Yy, Bobby, no. Słabe. <laughs> Dobra, weźmy Bagrida. Chodź tu. I to jest jeszcze Shiny, więc Shiny. On bije. Ja mam nadzieję, że on coś zrobi fajnego, bo miał taką parasolkę. No właśnie. Parasolka, słabe. Ym, a, Ted ma takie... Ted ma siedem na osiem na dziesięć. On ma... To jest słaby mega. pięć na dziesięć. To, nie, trzy na dziesięć on. No i pan y, Bagrid, y, Hagrid ma też mega słaby, ale no jest pięć na dziesięć, bo jednak troszeczkę się postarali. Trochę bardziej. Pan tutaj Grape, Snipa, popatrzmy. Jak ty tutaj bijesz? Różdżka?
No, też mega słabe, nie postaraliście się. Ym, takie... Mm, nie wiem, sześć na dziesięć? sześć na dziesięć, pięć na dziesięć, sześć na dziesięć, bo jednak fajniejszy troszeczkę efekcik. Yy, weźmy ją. Bo jest shiny, pokażemy sobie, jak pani tutaj wygląda, pani koleżanka. Dobra. Co, też takie? Ale to jest też sześć na dziesięć, bo to, to jednak też troszeczkę. No i tutaj yy, pan y, Don. My chyba mam lepszego, ale to jest Ron. Pana Ron, chodź tu, dawaj boosta, ulta. No i może coś fajnego w końcu. A, to jest fajne, to jest <laughs> fajne. Dobra, to jest fajne. dziewięć na dziesięć, nie no, siedem na dziesięć. To jest fajne, to jest fajne. Harry Potter będzie miał słabe. Oj, kolej, no. Fajne to było. Harry, chodź tu. Mam shiny przy sobie, nie? No to muszę wziąć ciebie. Chodź, dawaj, pokażesz. A. Czekaj. Dobra, nie zdążę. Co on robi? A, laser. Nie no, w sumie całkiem cool. Fajnie to wygląda, ale to też jest takie pięć na dziesięć, takie nawet mocne, że tak powiem. Eee, no dobra, dobijmy ją sobie, bo jednak, że najlepszy miał ten Ted według mnie i Ron mieli fajne. Ten Ted naprawdę spoczko, bo takie fajne. Dużo postarali się po prostu, żeby on na przykład z Gredka się nie postarali. Znaczy to już chyba tak jest, że po prostu te najlepsze dają, najlepszą ocenę dają tym najlepszym, więc Mythical może będzie miał coś fajnego. No, no, dobijemy ją i zobaczymy, ile da kaski. Mam nadzieję, że z trylion, chociaż, chociaż niech trylion to da. To już by było ciekawe. Jakby dawał, ktoś może coś wydropił? Bym popatrzył sobie na Mythicala. Na Kosmika w sumie też mógłbym popatrzeć. Dajcie znać w ogóle, jaką grę chcecie, żebym nagrał dla was. Ten odcinek w ogóle będzie chyba może dłuższy, dłuższy trochę. Dobra, my ją dobijemy. Trochę chciałem tego też showcase'a zrobić, jak wygląda, jak wyglądają te postaci, tych nowych postaci, te co mam. Myślę, że tak łącznie update, jeżeli chodzi o update, to oceniam go takie... To jest fajne. Arena... Nie wiem, arena mi się nie podoba, ja nie lubię zimowych. Tym bardziej jak jest takie czarne niebo i to tak... Nie, nie wygląda fajnie z takim lodowym, klim, takim zimowym klimacikiem. To nie wygląda zbyt fajnie, więc... Nie, nie, nie podoba mi się. Nie podoba mi się.
Kasa razy cztery w ogóle. To dużo kasy pójdzie z tego. Mega dużo kasy z tego pójdzie. No dawaj. No, lecą, lecą, lecą buściki. I kończymy ją. Chociaż raz chcę ją zabić, dla... Ile kasy ona daje na cztery razy buście, czyli z Game Passem i z boostem. A moje pety ją troszeczkę długo. A sto piętnaście bilionów tylko? sto piętnaście na cztery razy buście? Nie wiem. Chyba wcześniej po prostu na event. Mało to jest według mnie. Otwórzmy. No otwierajcie się do Mythicala. Mam nadzieję, że zaraz Mythical szybciutko poleci mi, żebym tego boosta chyba nie będę wykorzystywał, bo mi się nie chce siedzieć i bić tej boby, <laughs> bo to trochę nudne. O, ktoś tu ma trzy, trzy tryliony. Nie wiem, czy on... Nie wiem, czy on ma. Yy, yy, sobie popatrzę sobie różne rzeczy. Dobra, no jak to się wam otwiera? Ja sobie patrzę rzeczy yy, na... Yy, na... Mm, na... O, popatrzę po prostu wszystkie. Yy, patrzę różne. Yy, patrzę jeszcze sobie inne yy, rzeczy, bo może coś tu być fajnego. O, to by było fajne, ale... Sobie patrzę. Coś poleciało? Nie. O, kolejny grape. Tych grape'ów będę miał dużo. Yy... Dobra, całkiem git to jest. Dobra. O, kolejny grape. Dużo tych grape'ów leci na tym. A jeszcze odpalę jednego boosta, będzie prawie zero przecinek zero dwa procent. A. A. zero przecinek dwa procent na Snape'a. O ja pierdzielę, to będzie co... Normalnie co jajko będzie leciało. Będzie beka. Jajko co... Ja... Ej, ile... Ja pierdzielę. Legendarka co jajko. To jest marzenie każdego gracza. To ci gracze, którzy kupują wszystkie Game Passy, takie rzeczy mają. Tu ktoś jeszcze bije dosłownie. Też mu pomogę. Też po... Znaczy ja mam autoklika, więc nie muszę. No ale pobijemy bosika, żeby... A w sumie dostaniemy trochę kasy. O, grape. <laughs> Ironia. Dwa mili- O, mam w końcu shiny. Fajnie! W końcu po tysiącleciu yy, nudzenia się w tej grze i otwierania jajek. Yy, fajnie ogólnie, fajnie, fajnie. Zobaczymy w sumie tych grape'ów, bo ci grape'owie mają jakieś yy, rzeczy, rzeczy może. Może coś mają. Coś, coś dla mnie mają. Tych jajek już trochę otworzyłem, że tak... Czekajcie. To już mi nie daje spokoju. No, deal dwa tryliony, dwadzieścia trylionów. Plus pięć procent damage multiplayer. Gdzie tu jest damage multiplayer? To przecież będzie tutaj. To jest mało. To jest mało. To jest mało. Powinni zrobić lucky za legendarki. Wtedy bym się dopiero ucieszył. A, ja mi skliknąłem, dlatego... Ale to trzeba tak o. Coś komuś może mi coś poleciało. Ja tylko czekam, aż mi poleci ten mythical. Żeby go sprawdzić. On ma tam z trzydzieści... Czekajcie, ja analizuję dwa razy. Tak, on będzie miał czterdzieści osiem bilionów? Te pety coraz lepsze są. Czekajcie, ja stopnę. Ja stopnę. I popatrzmy. W sumie sfuzujmy tych dwóch, bo są mi niepotrzebni w ogóle. Ale to jest kryształ. Trzy levele. Level up. To będzie pięć leveli. Do Woodena! Jo pierdzie... osiemdziesiąt dziewięć milionów. Eee, panie Grape'ie. Ja pan... Znaczy ten Wooden jest go... E, oni są już wylewelowani, ja ich nie będę już męczył. dwadzieścia cztery. Ja ich specjalnie. Patrzcie, on ma sto milionów damage'a. sto milionów. Super. Coś, co ma sto milionów, jest super fajne. sto milionów. O kurde. To w sumie jest troszeczkę dużo nawet. sto milionów. Jeden pet. Jeden pet. To jest dużo mega. To jest mega dużo. sto milionów. Ja zdaję sobie sprawę, że w Tales of... Co? Harmony? Czekaj, co to? A, to jest... Może oni mają jakiegoś mythicala. Oni mi mogą pokazać mythicala. O, ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy. Nie, czekaj, tak? Chyba? Nie, to jest dwóch graczy po prostu. Ale nie mają tego, co chcę, czyli nie mają lepsze grape'a, jak mi teraz poleci, bo w sumie ten grape jest lepszy niż, zdajmy, no jednakże jest lepszy niż e, nasz przyjaciel e, Wooden, bo ma większe, czekajcie. O, chyba jest ten. Słuchajcie, ja to zobaczę. Y, jest? Nie, pięć minut. pięć minut trzeba czekać. No, pięć minut. Dobra, widzowie. Jutro nie będzie odcinka, przez cały tydzień nie będzie, bo ja wyjeżdżam na wakacje. Więc takim oto akcentem filmika. Filmik ja kończę openingiem. Siema.